Cześć, witam Was bardzo serdecznie, drogie wagi. Robimy czytanie na pierwszą połowę lutego. Zobaczymy, co może się przydarzyć Wam w pierwszej połowie lutego dla osób spod znaku wagi, tutaj wagi słoneczne, księżycowe, ascendentalne również. Zapraszam do czytania. Talia, której używam, to jest The Fountain Tarot Deck. Takie przepiękne opakowanie. Jedno z piękniejszych, wygodniejszych, ciekawszych opakowań tarotowych, jakie, e, jakie mam. Bardzo lubię. Bo nawet tak myślałam, że gdybym kiedyś, <laughs> gdyby udało mi się kiedyś stworzyć talię, to właśnie takie opakowanie bym chciała mieć. Ono ma magnes, tutaj ma wstążeczkę, tak fajnie się rozkłada, jest świetne, po prostu mm, cymesik. Dobra, lecimy z tym czytaniem dla wagi. Drogie wagi, ta pierwsza połowa jest pokazana w asie buław, więc no jest, się dzieje. Możecie być bardzo podekscytowani, bardzo czymś zainspirowani, mieć bardzo dużo energii. Może być też tak, że po prostu się wydarza jakaś sytuacja, która od Was wymaga takiej, yy, takiego zaangażowania się. Yy, to też jest yy, taka podwyższona kreatywność, yy, wysokie libido może być. Yy, może być tak, że jesteście napakowani po prostu energią i chcecie robić bardzo dużo. As buław jest takim, to jest ekwiwalent tej waszej energii kardynalnej, bo waga jest znakiem kardynalnym. W astrologii wyróżnia, wyróżniamy znaki ym, kardynalne, y, zmienne i stałe i waga należy do tych kardynalnych. Więc tutaj coś ważnego dla siebie rozpoczynacie, idziecie jak burza, bądź też, tak jak mówię, okoliczności y, trochę was do tego przymuszają, no ale nie wiem, czy będziecie narzekać, no nie sądzę. Jesteście pokazani w Królu Kielichów, więc powiedziałabym, że czujecie się w tym jak ryba w wodzie. Bardzo możecie być zadowoleni z tego, że teraz właśnie są sprzyjające wiatry ku temu czemuś. A co to jest? No nie wiem, to sami będziecie musieli napisać potem w komentarzach, co takiego robicie, w co się angażujecie i co tak wam grzeje lędźwia, że jesteście tacy podekscytowani, a jednocześnie powiedziałabym, że i radośnie, i, i radośni, i spokojni, bo Król Kielichów, jak widzimy, siedzi pośrodku wzburzonego morza, na tej ilustracji to widzimy. No i jest bardzo taki wyluzowany, tutaj noga na nogę, na, nawet na kolanie, nie wiem czy to widzicie, na kolanie ma filiżaneczkę, taką czareczkę. Jest y, też bardzo nieproporcjonalnie y, tutaj naszkicowany. <laughs> Ma wielką głowę y, w stosunku do reszty swych członków. Y, no, ale mm, poza tym, poza tym jest tutaj Bardzo spokojny, wyluzowany, nie za bardzo go to wzburzone morze jakoś niepokoi, bo on jest królem tego morza, jest królem kielichów, jest królem emocji, więc panuje nad swoimi emocjami, to opanowanie, spokój wewnętrzny, takie bycie w zgodzie ze sobą i takie poczucie, że może dzieje się właśnie to, co powinno się dziać, że tak ma być, sprawia, że morze i wyzwania tej pierwszej połowy lutego związane z asem buław takiego wrażenia na Was nie robią. Co Wam pomaga? Pomaga Wam piątka mieczy. Bardzo specyficzną energię macie. Piątka mieczy, yy, pokażę Wam ilustrację. Piątka mieczy obrazuje sytuację, w której często jesteśmy zmuszeni do zrobienia tego czegoś, co nie do końca jest naszym pierwszym wyborem. Sytuacja z kategorii nie chcę, ale muszę. W piątce mieczy często musimy wybrać coś, a coś innego tracimy. Czasami jest to walka, w której nikt nie wygrywa. I jakiś taki o sumie zerowy jest ten wynik. No ale czasami bywa tak, że cel uświęca środki. I czasami trzeba robić to, na co nie do końca ma się ochotę. Ale wasz jakby spokój w tym wszystkim i taka zgoda, okej, no jest jak jest, tak trzeba, nie wiem, gorzki lek najlepiej leczy, po prostu to łykam i tyle. Zgoda na to jest dosyć zdumiewająca. Może być tak, że będziecie musieli sięgnąć po dosyć niekonwencjonalne środki. Nie każdy by uznał to za spoko i w porządku. To może być też taka sytuacja, że zaczynacie coś nowego i wszyscy naokoło mówią wam, że nie, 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 nie w ten sposób, nie, za drogo to jest wycenione, nie, to jest zła decyzja, będziesz tego żałować, to nie jest osoba dla ciebie, bla, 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 no nie? Masa różnych e, takich opcji, a wy mówicie nie, to jest tyle warte, więc tyle to kosztuje. To jest ta osoba, ja to czuję i nikt tutaj jej nie zna i, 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 i nie kumacie w ogóle, o co chodzi. Tak, ta pra- zmiana pracy jest dla mnie dobra, ja muszę wybrać to. To jest to. Mm, inni wam mogą tutaj sugerować, że nie tak coś robicie, że, że mają więcej doświadczenia, że oni wiedzą lepiej, żebyście ich posłuchali. Myślę, że tego nie zrobicie i będziecie mieli taki yy, po prostu yy, tutaj będziecie nie mieli za specjalnie wyrzutów sumienia w tym temacie, bo wy czujecie, jakbyście, jakbyście mm, zaufali swoim uczuciom. Wiecie, z jaką decyzją czujecie się ok, kiedy macie sumienie czyste, a kiedy, mm, a kiedy ktoś, a, a, a kiedy inna decyzja byłaby po prostu zmuszeniem siebie do czegoś i zrobieniem czegoś wbrew sobie. Dlatego nie sądzę, żebyście jakoś z tym mieli duży problem. No dobra, no to co wam przeszkadza?
Na dwa denary. No możecie troszeczkę wątpić. Y, możecie... Y, może być tak, że dlatego, że jesteście w tym sami, możecie tracić pewność, czy aby na pewno. Dwa denary to też jest jakby konieczność dostosowania się do czegoś, dopasowania się do okoliczności, do sytuacji. W dwójce denarów chodzi o elastyczność. Czy jesteś na tyle elastyczna, żeby pogodzić jakieś dwie rzeczy, zrobić to i to. Mm, więc tutaj może być troszeczkę problem. Dwójka denarów czasami mówi o tym mitycznym work-life balance, czyli zachowaniu jakiejś równowagi pomiędzy pracą, życiem osobistym albo jakimiś innymi jakby dwoma, dwoma różnymi dystryktami. To czasami chodzi o taki dylemat pomiędzy jedną a drugą osobą. Dwójka denarów też czasami jest czymś, co jest dla człowieka najtrudniejsze, czyli dysonans, czyli myślenie dwóch rzeczy jednocześnie, bycie jakby w dwóch narracjach jednocześnie, widzenie jednego i drugiego, co jest sprzeczne, wyciągnięcie z tego jakiegoś wniosku, to może być problem. No, to jest bardzo nietypowe czytanie w ogóle, jeżeli chodzi o archetyp wagi. O wadze się mówi, że często jest bardzo niezdecydowana, że dąży do porozumienia bardzo często, potrafi jakby swoje sprawy odłożyć na bok, ustąpić komuś. Nie są zbyt szczelne te granice. Waga idzie w parze z baranem. Baran to jest ja, ego, moje, będzie po mojemu, nieważne co inni myślą, ja robię to, co chcę, czasami idę jak taran. Oczywiście tutaj też upraszczam, to nie chodzi o to, że każdy baran w każdej sytuacji jest taki. No nie, ale chodzi o tę jakość, że baran ma do tego dostęp. Osoba, która ma silny archetyp barana, po prostu ma dostęp do tego, że co mi tutaj będziecie pi, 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 no nie, ja robię to, co uważam za słuszne, co jest mi teraz potrzebne. A waga, no ale czy to będzie dobre dla grupy, musisz jeszcze myśleć o dzieciach i tak dalej, no nie? Czyli mm, tutaj jest jakby esencja tej pary zodiakalnej. Waga i baran. I as buław jest energią, no jakby kardynalny ogień, pierwszy ogień, czyli baran. Rozpoczynamy, idziemy w to. Nie do końca e, możecie być tak zdeterminowani, mogą też jakby wchodzić, znaczy tak, będziecie zdeterminowani, ale będziecie musieli o to powalczyć. Wam sprzyja ten czas do tego, żeby tę determinację i skupienie na sobie mm, yy, wzmocnić. I jak patrzę na tą dwójkę denarów, to widzę, że może po prostu wejść jakiś dodatkowy temat do waszego życia, który troszkę by was odciągał. Wciągał w takie właśnie, w taką spolegliwość. Tak, wieża, to jest jakaś niespodziewana sytuacja, dwójka denarów, wieża, coś niespodziewanego, nagłego, tak jakby troszeczkę chciało was odwieść od tego, w co jesteście zaangażowani, od swojego planu, tak jakby wchodzi inny temat. I ja to bardzo mocno czuję jako um, inna osoba, jako y, inni ludzie, sprawy innych ludzi, którzy nie do końca, że tak powiem, są um, okej i zadowoleni z tego, że wy tak się uniezależniacie, że robicie po swojemu. I to jest jakaś nagła sytuacja i te osoby wchodzą ze swoimi sprawami albo ze swoją pomocą nawet dla was. No i będą takie momenty, że może trzeba będzie ustąpić, a może trzeba będzie właśnie dalej nie ustępować i zobaczyć, no dobra, to czy ja mogę liczyć na twoją pomoc, nawet w sytuacji, kiedy nie, nie wycofuję się ze swojego zdania, nie korzę się przed tobą, czy wtedy też mi pomożesz? Czy pomożesz na przykład tylko w sytuacji, kiedy będzie na twoich warunkach? Rozumiecie, o co chodzi, nie? Co jest największym wyzwaniem w tym czasie? Mak, no czyli jakby robić to, co uważacie za słuszne. I tutaj paź buław. Powiem wam tak, działajcie spontanicznie, działajcie odważnie, za bardzo tutaj nie przejmujcie się zdaniem innych osób w tym miesiącu, bo to może być demotywujące. Czy akceptują, czy się z wami zgadzają, czy widzą podobnie waszą sytuację. To może być postać albo z podznaku panny, albo z podznaku bliźniąt. I możecie mieć takie <laughs> nie do końca, nie do końca fajną sytuację z tą osobą, jakby trzeba było przed nią uciekać, tak metaforycznie. Gubić ją. Na przykład, kiedy wciąga was w jakąś rozmowę, szybko zmienić temat, nie dać się w coś wciągnąć, nie, nie, nie dać się zmanipulować jakiejś osobie. Może być tak, że ktoś by chciał wami manipulować i trzeba przed tą osobą tak jakby sprytnie uciekać. Jakbyście, nie wiem, jak na filmach jakichś, nie wiem, akcji. Nie wiem, jakiś szpieg gdzieś tam biegnie i musi kogoś zgubić, no nie? Musi zgubić kogoś, kto go śledzi. Ym, jakiś czas temu oglądałam Homeland i tak mi się skojarzyło. Więc to nie chodzi o to, żeby mieć jakieś tam do tej osoby um, osobiste pretensje, żale i nie wiadomo jakie emocje, tylko po prostu jakby tak umknąć. Przychodzą mi na myśl sytuacje, kiedy na przykład ktoś um, Ze swoimi złotymi radami przychodzi. I taki jest natarczywy. I tak próbuje was w coś podpuścić, a tutaj narzucić swoją wolę i tak dalej. No trzeba będzie uciekać przed taką osobą i jednocześnie też mieć bardzo dużo odwagi i takiej ciekawości, ekscytacji, żeby wchodzić w nowe terytoria, bo coś nowego chcecie robić, wyznaczyć jakiś nowy standard w swoim życiu, wprowadzić nowy nawyk, rozpocząć coś, coś nowego, gdzieś pojechać, nie wiem, no coś zrobić. Tutaj trzeba będzie mieć odwagę w tym temacie. Siła wasza największa to jest sześć buław, no czyli uda się wam, moi drodzy, i takie nastawienie wasze, że tak, ja mam rację i to jest dobra zmiana, właśnie tak powinno być. E, jak najbardziej bardzo dobre podejście. Tu jest koło fortuny, szóstka buław. Jeżeli byście chcieli gdzieś pojechać, macie powodzenie w tym temacie. To są też dwie karty dużego sukcesu, sprzyjającego losu, takiej fortuny. Szóstka buław, koło fortuny, naprawdę to wygląda jak zwycięstwo. Jeżeli do jakiegoś konkursu na przykład stajecie, możecie wygrać. Jeżeli jest jakiś przetarg, jeżeli mają was wytypować w jakiejś tam kategorii. Jeżeli o coś się ubiegacie, staracie i decyzja nie do końca od was zależy, to ktoś musi wydać decyzję. Też widzę tutaj powodzenie. Pozytywny obrót spraw, trochę taka wygrana na loterii. Ja tutaj nie zachęcam do żadnego grania na loterii, bo do końca też jakby nie wierzę w ten... W te, w, no, no, myślę, że są lepsze, po prostu, że są lepsze sposoby na to, żeby zdobyć pieniądze. No ale no, mało kto tam chyba po pieniądze idzie, większość idzie tam po jakieś ekscytacje i e, emocje. No ale nieważne, nieważne, nieważne. Powodzenie w, w podróży, bardzo fortunna podróż, e, bardzo mm, sprzyjające sytuacje, takie postawienie też na swoim, um, udowodnienie, do czegoś dążycie, sądzicie, że jest to dobry, dobry trop i macie rację. Co w miłości w tym miesiącu, w tym czasie? Królowa Mieczy, no Królowa Mieczy pokazuje, że możecie nie zgadzać się do końca ze swoim partnerem, że może być trochę um, oschle, że jedna strona widzi to inaczej, wy inaczej. To jest też jakby postać, która um, symbolizuje kobietę, która się rozwodzi. Może więc być tak, że jeżeli macie jakieś sytuacje takie rozwodowe, sprawy sądowe i jest tutaj osoba, która by mogła manipulować, nie możecie się temu poddać, nie możecie dać się y, sprowokować, y, werdykt na waszą korzyść, y, ale musicie być bardzo nieustępliwi, surowi i jednocześnie panować nad swoimi emocjami. Tu ważne tematy wychodzą, możecie coś bardzo takiego szczerego od partnera, partnerki usłyszeć, powiedzieć, no ale to może też oczyścić wam atmosferę, więc dobrze. No może być w relacjach, może nie, jakby, jakby do takiego przekalibrowania musiało dojść w relacjach. Poruszyć trudne tematy, powiedzieć prawdę, oczyścić atmosferę, um, zrozumieć coś, przyznać się do czegoś, bla, bla, bla. No nie? Y, nie jest to przesadnie romantyczna energia.
W pracy, w pracy trzy denary, bardzo dobra współpraca, możecie liczyć na pomoc innych osób, wyrozumiałość, na dogadanie się, możecie spotkać idealną osobę do współpracy, dołączyć do, do zespołu, zmienić pracę na lepszą. Bardzo dobre karty, jeżeli chodzi o pracę i finanse. A w życiu osobistym siedem buław, musicie uczyć się asertywności w tym czasie. Uczcie się, moi drodzy, bo to wam się przydaje. Brońcie swego, macie rację w tym temacie, brońcie swoich granic. Pod spodem mamy rycerza buław, trójkę mieczy i siedem denarów. Nie do końca wiadomo, czy sytuacja, w której jesteśmy, jak ona wpłynie na naszą relację. Nie do końca wiadomo, jaki będzie koniec tego, jak my skończymy, w jakim miejscu, w jakiej relacji, ale trzeba to powiedzieć, to trzeba zrobić. Trzeba, mam wrażenie też, wydostać się na wolność z czyjegoś takiego dyktatu, dominacji, narzucania swojej woli, albo to się dzieje też w waszej głowie, czyli od jakiegoś porównywania się, albo jakiegoś autosabotażu. Trzeba się od tego uwolnić, czyli nie do końca wiadomo, co z tego wyniknie. Może być dużo obaw, że a to ja stracę tę osobę, to my się pokłócimy, się nie pogodzimy, a to ktoś się będzie gniewał i tak dalej. No ale to musi się wydarzyć. To taka bardzo buntownicza jest energia. Dobrze, wszystkiego dobrego życzę Wam na ten czas. Dzięki za Waszą uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia. Pa, pa.